Pamiętaj, że zostawiając łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale oceniasz moją pracę i motywujesz mnie do dalszych działań. Dziękuję, Kamil KRTSE.
Halo, halo, witam bardzo serdecznie wszystkich na kwalifikacjach do konkursu indywidualnego w Lahti. Jesteśmy w finale. Informacja o skoczni to rozmiar skoczni to jest 130 metrów, puntka jest umieszczona na 116 metrze. I co, lecimy z kwalifikacjami do konkursu indywidualnego, który się odbędzie w niedzielę. Jak wiemy, konkurs drużynowy będzie w sobotę i co, bez przedłużania lecimy z kwalifikacjami. No i 55 numerem na liście startowej Piotr Żyła. Zobaczmy skok Polaka. Piotrek dobrze wyszedł, ładnie się położył, ponad 120 chyba metrów. 113,5 metra, 38 miejsce Piotrka. Dzisiaj nie są jakieś najlepsze warunki do latania, ale Polacy spróbuję jak najbardziej, jak najlepiej powalczyć i tutaj Dawid! Ależ nam odleciał Dawid Kubacki. 129 metrów, Dawid obejmuje prowadzenie w dzisiejszych zawodach. 57 numerem na liście startowej Klemens Murańka. Klimek ładnie się położył, wycisnął maksymalnie z tego skoku 115 metrów. 59 numer na liście startowej Jakub Wolny. Kuba Wolny są też w dobrej formie. Kuba to jest dobry skok, widać chyba nie daleko nie leci. 122,5 metra, 15 miejsce Kuby Wolnego. 60 numerem na liście startowej Stefan Hula. Zobaczmy skok Stefka. Ostatnio widzimy po turnieju w skoczni najlepsza forma. I a teraz koło 100 metrów. 106,5 metra, 49 miejsce dopiero Stefana Huli. 62 numer na liście startowej Maciej Kot. Zobaczmy skok Maćka. Ładnie się położył, dobrze i to jest daleki skok Macieja Kota. 126 metrów, 13 pozycja. No i ostatni z naszych, ostatni w kwalifikacjach Kamil Stoch. Zobaczmy na skok Kamila. Aj, Kamil spóźnił skok Kamil. Za późno się odbił, ale i tak Kamil ma kwalifikację do konkursu. A kwalifikację wygrywa Dawid Kubacki. Na 13 miejscu Maciej Kot, 16 Jakub Wolny.
41 Klemens Murańka, 44 Piotr Żyła, 60, 52 Stefan Hula, oczywiście on ma kwalifikację. I 63 Kamil Stoch, i oczywiście Kamil też ma również kwalifikację do konkursu indywidualnego w niedzielę. I co, my się będziemy powoli żegnać. Widzimy się jutro na konkursie drużynowym, czyli co? Do jutra, trzymajcie się, cześć!
Try this, try that, try everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming.